Cześć, ja jestem oczywiście adixowyy, to jest kolejny film na naszym kanale. Witam Was po przerwie. Troszeczkę ta przerwa trwała jakiś tydzień, no i już wracamy, także jeżeli film Ci się spodoba, to zostaw łapkę w górę, jeżeli nie, to łapkę w dół. Napisz swoją opinię w komentarzu, co Ci się podoba w tym filmie, co Ci się nie podoba. Jestem ciekaw Waszej opinii na ten temat. No i generalnie co? Dzisiaj pogadamy sobie na temat tego, jak zaczęła się moja przygoda z YouTube'em. Wiem o tym, że na pewno większa ilość osób jest zainteresowana, a wiadomo, że YouTube ucina zasięgi i ostatnio na kanale jest coraz mniej wyświetleń, ale mnie to nie przeszkadza. Cieszę się, że ktokolwiek ogląda ten kanał, także naprawdę mega dziękuję, jeżeli obejrzałeś ten film. No i ogólnie to chciałbym podziękować wszystkim wspierającym tego kanału, tutaj gdzieś Wam się wyświetlają po lewej albo prawej stronie, nie wiem jak ja to zmontuję. No i wszystkim osobom, które zasubskrybowały, czyli dziesięć ostatnich subskrypcji tego tygodnia. Mega dziękuję, że doceniacie tą pracę, że subskrybujecie kanał i oglądacie moje produkcje. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Jak zaczęła się moja przygoda z YouTube? W dwa tysiące trzynastym roku, dokładnie pierwszego września, założyłem swój pierwszy kanał. Niestety nie mogę Wam powiedzieć, jak on się nazywał, ponieważ już dawno go nie ma, został usunięty przeze mnie. Był związany z moim imieniem i nazwiskiem, a danych nie chcę rozpowszechniać. Także wiecie, RODO i te sprawy. No i co ja tam nagrywałem na tym kanale? Robiłem filmiki związane z pirotechniką, bardzo lubiłem rzeczy, które wybuchają, czyli między innymi można powiedzieć fajerwerki, które często na Sylwestra ludzie zakupują, żeby powitać Nowy Rok. I ja takie rzeczy przykładowo kupowałem i potrafiłem nawet wydać kilka stówek na to i wystrzelić powietrze. Niektórzy powiedzą, że jest to głupie. No faktycznie jest to głupie, ale w wieku dwunastolatka to tak można powiedzieć, jeszcze nie rozumiałem, co to jest tak naprawdę zarobek, pieniądze. Nie potrafiłem tego uszanować. Pierwsze filmy montowałem na starym laptopie rodziców, z tego co pamiętam. Chyba był to laptop firmy Samsung. Nie był jakiś on dobry. Pamiętam, że miał chyba procesor Intel Core, ale nie pamiętam który. Chyba Pentium, ale pewności nie mam, nie chcę Was oszukać. Na tym laptopie zmontowałem swój pierwszy film. Nie były to jakieś może najlepsze rzeczy, bo montowałem to na Movie Makerze w Windowsie siedem. Był taki program, jak zainstalowaliście Service Packa. No i od tego programu praktycznie zaczęła się cała moja zajawka, jeżeli chodzi o YouTube'a i montaż.
No generalnie to powiem wam szczerze, że wstawiłem chyba jeden film, potem kilka jeszcze takich nakręciłem odnośnie tych staffów. Osoby, które oglądają Mahonego, wiedzą, o co chodzi z tą pirotechniką i tak dalej. No i ogólnie to potem zacząłem nagrywać filmy z Minecrafta. Były to jakieś takie let's playe, można powiedzieć survivalu, no bo inaczej tego nie mogę nazwać, no bo to był zwykły Minecraft, czysta gra bez żadnej modyfikacji, bez Optifine'a. Nawet nie wiedziałem, że wtedy jeszcze Optifine był. Grałem sobie, pamiętam, na wersji jeden pięć dwa i w sumie było naprawdę spoko. Aczkolwiek po roku na tym kanale, jak już skończyłem swoją działalność na nim, to pamiętam jeszcze, że robiłem intra na zamówienie. Takie template'y, co ludzie udostępniali, można było pobrać i przerobić i komuś przykładowo, nie wiem, zmienić nazwę i oddać to intro. Na takiej podstawie można powiedzieć, że gromadziłem subskrypcje, zgromadziłem nie wiem ile, około osiemdziesięciu subskrypcji na pewno, z tego co pamiętam. Nie jest to dużo, ale jak na tamte czasy dla mnie to był ogromny sukces. No ale niestety poddałem się i tamtą działalność zamknąłem. Potem tworzyłem kolejne jakieś kanały, też również nagrywałem Minecrafta, coś tam nagrałem też ze swoją twarzą, chyba dziesięć faktów o mnie. No i każdy kanał y, znikał po jakimś miesiącu, po dwóch miesiącach, bo stwierdziłem, że to nie ma sensu. I, i wiecie jak to jest, jak przykładowo, nie wiem, za coś się bierzemy, to przychodzi taka niechęć i nie mamy ochoty tego robić na siłę. Potem jak już były te kolejne kanały, to stwierdziłem, że nie będę montował tylko w Movie Makerze i pobrałem sobie Camtasia Studio osiem. Camtasię, Camtasia, nie wiem jak to się inaczej czyta, ale wiecie chyba o jaki program chodzi. Taki program do montażu naprawdę według mnie prosty w obsłudze. Każdy by na pewno umiał w nim montować. No i był naprawdę w porządku program, dopóki nie wywalało błędów jakichś albo crashowało programu, bo wtedy to było najgorzej. Zawsze jak nagrywałem filmy, to wiadomo, były łapki w dół, hejty i tak dalej, bo dzieciak sobie nagrywa i wiadomo, nic nie osiągnie. Takie już były zamiary od niektórych, że wiecie, tak nas poniżano, ale ja stwierdziłem, że no trudno, no może to nie jest dla mnie. Potem powróciłem do tego YouTube'a. W dwa tysiące szesnastym roku założyłem sobie pierwszy kanał Adixowyy. Nie pamiętam kiedy to było dokładnie, ale jakoś na początku wakacji stworzyłem ten kanał. Nagrałem pierwszy film z jaś m c kropka p l. Ten serwer jeszcze istnieje do dzisiaj.
I, i w sumie pamiętam, że na dziesięć łapek tam rozdawałem voucher na V I P a i wiem, że dużo osób się skusiło. Ten kanał się rozrastał powoli. Nie wiem, miałem chyba na nim siedemset subskrypcji, potem jakby został usunięty, nie pamiętam z jakiegokolwiek powodu to było. I stworzyłem potem kolejny, chyba były trzy kanały Adixowe, a to jest mój czwarty, bo z tamtymi kanałami były problemy. Raz miałem chyba dramę, z tego co pamiętam, o coś się tam pokłóciliśmy z jedną osobą, chyba o film jakiś, że zrobiliśmy podobny, a raczej podobne przykłady pokazaliśmy. Chciałem to w jakiś sposób rozwiązać, ale niestety wiecie, jak to jest z tymi dramami. Nie zawsze idzie po naszej myśli, nie zawsze możemy się dogadać z tą osobą i praktycznie ten kanał został mi usunięty i jestem teraz na tym, na którym działam przez trzy lata już i jestem z niego naprawdę bardzo zadowolony. Mogę wam śmiało powiedzieć, że przez trzy lata wbicie pięć tysięcy trzystu subskrypcji to jest dla mnie naprawdę bardzo dużo. Pracy jest w tym bardzo, bardzo dużo, ale no nie poddawajcie się, zawsze dążcie do swojego celu, który chcecie osiągnąć. No i mam nadzieję, że wam to wyjdzie, bo widzicie, no ja się staram jak mogę. Czasami też nie mam pomysłu, co tutaj dla was nagrać. Staram się nagrywać coś, co lubię, coś, co sprawia mi przyjemność i miłe jest dla mnie w montażu. Także jakby ktoś miał, nie wiem, pomysł jakiś na kolejny film, który mógłbym się rozgadać, albo nie wiem, coś wam pokazać, możecie napisać to w komentarzach. No i w sumie to myślę, że tyle. Tak się rozpoczęła moja przygoda i trwa do dzisiaj. I nie zamierzam z tego rezygnować, nawet jakbym stracił kanał, to utworzyłbym kolejny i praktycznie leciał dalej, bo to jest moja pasja, ja z tego czerpię frajdę. Nigdy nie uważałem, że to będzie tylko i wyłącznie dla pieniędzy. Wiadomo, no donaty i tak dalej. Nie uważam tego za źródło jakieś takie, że z tego się utrzymywać, tylko to jest jakby takie wsparcie, gdzie mogę potem się rozwinąć, kupować sobie sprzęt przykładowo. Jak wiecie, ostatnio zainwestowałem w komputer, jest lepsza jakość na streamach. Tak samo w internet też zainwestowałem. Także naprawdę mega się staram i wam również życzę, żebyście to robili, dążyli do sukcesu i się nie poddawali. Róbcie to, co wam sprawia przyjemność, frajdę i co kochacie. Także ja byłem Adixowyy. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że część z was chociaż skorzysta z tego, co powiedziałem, żeby się nie poddawali. Także jeszcze raz dzięki, że byliście, trzymajcie się i siemanko. Cześć.